Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kontynuujemy serię suplementacji w boksie. Ja oczywiście mówię tylko i wyłącznie o tych suplementach, które stosuję. Przez długi czas nie stosowałem żadnych. Kiedyś podczas mojej kariery stosowałem chyba wszystkie dozwolone, ale nie wszystkie jednakowo działały, dlatego ja wybieram dla Was te, które na mnie działały i to działały pozytywnie. W tej chwili chciałbym opowiedzieć Wam o adaptogenach. Jest to nowy rodzaj suplementacji, który nie znałem w momencie, kiedy trenowałem, natomiast teraz cały czas jestem bardzo aktywny, bardzo aktywny jeśli chodzi o trening, ale również zawodowo. No, a ten zawód wymaga ode mnie i wysiłku fizycznego, i jakby wysiłku mentalnego. Także to jest takie połączenie, które również Was na pewno dotyczy i jeśli o to chodzi, to się wspomagam, ponieważ żeby połączyć pracę zawodową z treningiem, od którego dalej nie odszedłem, no to potrzeba sporo, sporo sił, a do tego dochodzą jednocześnie obowiązki domowe, które na pewno każdy z Was posiada. Wracając do tych adaptogenów, to jest ich wiele, wiele jest skutecznych i ja odczuwam działanie kilku. Natomiast ten chyba najlepszy, który ja jakby widzę pozytywne jego skutki w wielu dziedzinach mojego działania, jest nim Kordyceps. Jest to grzyb chiński, poczytacie sobie o nim, więc tu nie będę wam historii jego przedstawiał. Żyje on sobie gdzieś tam bardzo wysoko w rejonie Tybetu. Jest on bardzo rzadko spotykany, stąd jest albo bardzo drogi, albo po prostu hodowany szklarniowo, gdzie warunki jego zbliżone są do tych naturalnych. Wiadomo, że ten naturalny jest zawsze najzdrowszy, natomiast wiadomo też, że jeśli cały świat pożąda jakiegoś produktu, no to e, nie ma szans, żeby w warunkach naturalnych jego produkcja była wystarczająca. E, wiele, wiele lat e, na przykład suplementowałem się guaraną, o niej też wkrótce powiem, i ona e, rośnie gdzieś w tych warunkach bardzo e, nieprzyjaznych, w, w, powiedzmy w wysokich Andach, i tu tak samo e, ten kordyceps rośnie podobno w górach, e, w Himalajach.
Myślę, że dlatego tam występują takie rośliny, żeby właśnie pomagać tym ludziom, którzy mają w tych warunkach przebywać. No i jakby przyroda wychodzi nam naprzeciw i takie rośliny daje, żeby, żeby właśnie pomagały nam w tych warunkach przetrwać, pomagały się w tych warunkach poruszać i żyć. Ten kordyceps ma za zadanie bardzo mocno niwelować zmęczenie i niwelować poziom stresu. Przy dużym zmęczeniu ten poziom stresu gwałtownie nam rośnie, przynajmniej u mnie tak jest. Też w samym boksie podczas tego, jak się męczymy, no to, to wtedy zagrożenie ze strony rywala jest zdecydowanie większe, no bo nie jesteśmy w stanie do końca reagować na to, co robi. I rzeczywiście jest tak, że kordyceps to zmęczenie w jakiś sposób zabija. Nie tylko zabija zmęczenie psychiczne, takie, że się nie chce, bo macie na pewno e, czasem tak przed treningiem, że się wam zwyczajnie nie chce, no i wtedy jesteśmy trochę wolniejsi, trochę mniej pewni siebie, e, generalnie czujemy się zdecydowanie gorzej, nie jesteśmy w stanie rozwijać się w takim zakresie, jakim byśmy chcieli. No to tutaj jak najbardziej kordyceps działa. To na moim organizmie jest przetestowane. Wiem, że są na ten temat badania i oczywiście na podstawie tych badań się opieram, natomiast ja Wam chcę powiedzieć, jakie ja mam odczucia i rzeczywiście to zmęczenie jest zdecydowanie mniejsze przed samym treningiem, stąd napięcie i stres przed czy sparingiem, czy, czy przed innym rodzajem wysiłku, żeby go podjąć, jest zdecydowanie mniejsze. Człowiek jest spokojniejszy, podchodzi do tego z większą łatwością. Ale nie tylko mentalnie jestem mniej zmęczony, natomiast mniej zmęczone są moje mięśnie, są bardziej elastyczne, są gotowe bardziej do podjęcia ruchu i do nauki nowych ruchów, co jest niezwykle istotne, na przykład w, u grupy ludzi rekreacyjnie trenujących boks, która zaczęła zazwyczaj w późnym wieku i, i te mięśnie nie pozwalają im do końca uczyć się tego, czego chcą się nauczyć, a kordyceps jak najbardziej to ułatwia. Zwiększa zwyczajnie tak poziom energii, ale nie pobudza nas tak jak kawa, tylko, tylko daje taką energię łagodną, czyli cały czas człowiek jest skoncentrowany, cały czas człowiekowi się chce, ale nie jest wystrzelony w kosmos tak, że ta uwaga rozwalona jest na wszystkie strony i, i nie jesteśmy w stanie się skupić na rzeczy właściwej, mimo że jesteśmy bardzo, bardzo pobudzeni.
Kordyceps też udowodnione jest, że poprawia przy infekcji dróg oddechowych, kaszlu i tak, i tak dalej, i tak dalej, przy wszystkich tych dolegliwościach łagodzi te skutki. Łagodzi te skutki, bo bardzo korzystnie wpływa na drogi oddechowe. Jest też udowodnione, że dobrze wpływa na układ krążenia. To wszystko powoduje, że kordyceps sprawdza się jako środek, który poprawia wydolność. I to poprawia wydolność naprawdę w ogromnym zakresie. Oczywiście jak człowiek chce się zmęczyć, to zawsze się zmęczy. Jak na przykład przestanie na sparingu oddychać, bo e, rywal napiera zbyt mocno, bo stresujemy się zbyt mocno, wtedy nic nam nie pomoże. Natomiast jeśli w miarę jesteśmy w stanie e, opanować stres i oddychać równomiernie, to rzeczywiście jesteśmy w stanie ze swojego organizmu wydobyć zdecydowanie, zdecydowanie więcej i tutaj kordyceps naprawdę sprawia się znakomicie. Poprawia nawet nieregularne bicie serca w tych badaniach wyszło, więc to jest czasami choroba sportowców, tak zwana bradykardia, czyli ten nierówny rytm serca. Oczywiście ja nie polecałbym leczyć te, tym nikogo, natomiast jeśli chodzi o zapobieganie, to, to może tak być. Na pewno człowiek czuje się zdecydowanie spokojniejszy i, i to jest bardzo istotne, nawet w połączeniu z kawą, bo są takie połączenia. Ja na przykład piję taką kawę z kordyceptem, no to e, ta kawa rzeczywiście też nie, nie, pod, nie powoduje tego poddenerwowania, pobudza, ale jednocześnie człowiek jest taki e, bardzo, bardzo spokojny. E, wyczytałem gdzieś, że poprawia bardzo popęd seksualny. E, ciężko mi się na ten temat e, wypowiedzieć, bo ja mam stale wysoki, także tutaj, tutaj Wam nie pomogę, natomiast, natomiast do takich, do takich informacji również dotarłem. Na pewno, tak jak powiedziałem, jeszcze raz, duży, duży spokój i podczas samego treningu, i podczas sparingów, dużo lepsza wydolność, stres taki nie tylko oksydacyjny, ale zwyczajny, związany ze zwiększonym poziomem zmęczenia, to na pewno na to wszystko kordyceps pomaga. Łatwość zapamiętywania ruchów, taka adaptacja, lepsza koordynacja ruchowa to też jest na pewno wynik tego, że zmniejsza to zmęczenie, poczucie zmęczenia, nam bardziej się chce i tak jak na pewno wielokrotnie lepiej Wam się ćwiczyło w momencie, kiedy człowiek jest wypoczęty, a ten drugi, trzeci trening pod rząd powoduje już, że aż Taka absorpcja wiedzy na wysokim poziomie nie jest, to tutaj ten kordyceps sprawę załatwia. Spróbujcie, ja, ja jem taki ze źródeł naturalnych, czyli hodowany jak najbardziej eko, może nawet więcej niż eko. Także, także tutaj czerpię z tych najlepszych produktów, ale spróbujcie, spróbujcie sobie poczytać, dotrzeć do źródeł, co to jest, gdzie to kupić, jak to się je, w jakich ilościach i, i może Wam się to do czegoś przyda. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji.